Słuchajcie Radia Z i Świata według Blondynki. Powiem wam jeszcze, jak tam dotrzeć, bo są co najmniej dwa sposoby. I można oczywiście polecieć samolotem na lotnisko, które się nazywa Victoria Falls, ale to wcale nie jest przygoda. To jest tylko szybki sposób na to, żeby zaliczyć punkt w programie, bo jeżeli chcecie to zrobić bardziej przygodowo i tak, i tak naprawdę podróżniczo, żeby poczuć każdy moment pokonywania przestrzeni i zbliżania się do celu, to najlepiej jest przyjechać tam pociągiem. Przyjechać pociągiem z miasta, które nazywa się Bulawayo. To jest drugie co do wielkości miasto w Zimbabwe i stamtąd jedzie stary pociąg, w którym wagony są angielskie, sprowadzone z, do Afryki z Anglii ponad pięćdziesiąt lat temu. Ten pociąg z Bulawayo do wodospadów Victoria jedzie jedenaście godzin, <laughs> teoretycznie planowo, bo w praktyce może być dwa razy tyle, ale o to właśnie chodzi. Masz bilet za całe dziesięć dolarów. Siedzisz w starym kolonialnym wagonie sprowadzonym dawno temu z Europy. W tym wagonie pachnie afrykańską przeszłością i wspomnieniami i jedziesz sobie naprzód. A za oknami ciągnie się niesamowita afrykańska sawanna. I nieważne, naprawdę, nieważne wtedy jest to, jak długo jedzie ten pociąg i czy jest spóźniony, czy nie. Ważne jest to, że ta podróż trwa. A potem, jak już się wyląduje na miejscu i zobaczy, jak wyglądają te wodospady, to człowiek zrozumie, że było warto.
You can win the fight, you can grab a piece.